Chwała Chrystusowi. Witajcie. Dzisiaj jest 3 kwietnia 2025. Z tej strony pastor Artur Jankowski. Dzisiaj naprawdę wielki dzień. Dzień, w którym mogę spokojnie, oficjalnie ogłosić, iż prace nad aplikacją i komunikatorem ludzi wierzących w Jezusa Chrystusa oficjalnie się rozpoczęły i są już w zaawansowanym trybie. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do współpracy z nami nad aplikacją Biblii, w której to będą nie tylko księgi zawarte z przekładu protestanckiego, ale również księgi zawarte w przekładzie katolickim, Biblii Tysiąclecia. Aplikacja będzie dość bogata, będzie miała 77 wersji przekładów angielskich w języku angielskim, jak również będą przekłady w języku polskim. Aplikacja będzie bezpłatna do pobrania, będzie nowocześnie zrobiona, będzie różnokolorowa, nie tylko biała z czarnymi napisami, ale będzie miała naprawdę piękne pastelowe kolory do wyboru. Aplikacja będzie połączona, i to ciekawe, z komunikatorem. Będzie to komunikator dla ludzi wierzących w Jezusa Chrystusa. Komunikator, który nareszcie, z tego co wiem, jako pierwszy na świecie będzie dostępny dla ludzi wierzących. Nazwa komunikatora będzie FAHOLO. Jest to skrót od Faith, Hope, Love, czyli wiara, nadzieja i miłość. Jest to oczywiście biblijne i będzie miał charakter ogólnoświatowy. To jest niesamowite. Nasz brat zaczął nad tym pracę już jakiś czas temu. Teraz te prace już są zaawansowane i z tego względu ogłaszam oficjalnie, że zaczęliśmy nad tym pracę. Słuchajcie, poszukujemy oczywiście wsparcia finansowego dla naszego brata, który nad tym pracuje. Jest programistą, zna się na tym, jest programistą ze wspaniałym doświadczeniem.
Jego portfolio jest naprawdę bogate i naprawdę wielkie. Pracował nad wielkimi aplikacjami, na przykład banków, nie tylko w Polsce, bo również i w Stanach Zjednoczonych. Jest specjalistą wielkiego formatu. Pracuje nad tą aplikacją w tej chwili już. Prace są, tak jak już powiedziałem, w zaawansowanym trybie i szukamy po prostu wsparcia. Prosimy o wsparcie. Szukamy sponsorów, szukamy darczyńców, którzy pomogą nam, bo bez wsparcia finansowego nasz brat oczywiście nie będzie mógł dalej kontynuować. Wierzę w to i wiem, mam przekazane, że takie wsparcie będzie. Wierzę w to i wiem, że w miarę szybko ukończy pracę nad tym komunikatorem i będzie on dostępny ogólnie dla wszystkich na internecie. Tak? Będzie można sobie ściągnąć tą aplikację, ściągnąć Biblię, download zrobić przekładu, który lubimy i mieć na urządzeniu swoim i pracować offline, jeżeli ktoś chce na tej aplikacji. Także naprawdę piękna sprawa. Jeszcze raz serdecznie zapraszam Was do współpracy. Numer konta podaję w opisie, jak również w komentarzu pod nagraniem. Jeżeli będziecie pomagać, mam nadzieję, że będziecie, mam nadzieję, że Pan Bóg poruszy Was, to proszę z dopiskiem w tytule na aplikację. Dar na aplikację. Dziękuję, pozdrawiam, błogosławię Was i będę co jakiś czas dogrywał aktualizacje, jak prace przebiegają i będę podawał terminy ukończeń różnych to modułów, nad którymi nasz brat pracuje. Myślę, że w niedługim czasie będę mógł również podać datę, kiedy to cała aplikacja będzie ukończona i będzie mogła wystartować. Naprawdę wielki dzień. Wszyscy mają swoje komunikatory, <laughs> tylko niewierzący ludzie. Módlcie się o to. Proszę Was, abyście modlili się, błogosławili nasz projekt i pomagali. Zostańcie z Panem Bogiem.